Cześć, tu Mariusz z firmy RUBI. Pozwólcie, że przedstawię Wam nowy system T C sto dwadzieścia pięć G dwa. Opowiem, z czego składa się zestaw oraz jak pracuje. Zestaw T C sto dwadzieścia pięć G dwa to znana nam pilarka T C sto dwadzieścia pięć, natomiast pilarka pracuje obecnie na nowych rolkach oraz znany, znany system prowadnic, aczkolwiek prowadnice uległy pewnej zmianie, zmieniła się mianowicie ich długość. Nadal mamy w zestawie startowym trzy prowadnice, natomiast obecnie mają one długość sześćdziesiąt pięć centymetrów, pierwsza, oraz dwie kolejne mają po sto pięćdziesiąt pięć centymetrów. Wiadomo, że taka długość prowadnicy jest bardzo wygodna do cięć poprzecznych oraz w przypadku przecinania płytek o szerokości lub długości stu dwudziestu centymetrów. Pozostałe elementy zestawu to oczywiście przyssawki, które zakładamy na prowadnicę, oraz zaciski, które wkładamy w prowadnicę i ściskamy, yy, materiał od spodu, uniemożliwiając przesunięcie. No i oczywiście klucz montażowy do skręcenia wszystkiego, yy, w jedną całość. Serce systemu to oczywiście pilarka T C sto dwadzieścia pięć G dwa. Przejrzyjmy sobie po kolei, co zawiera, yy, futerał. Oczywiście klucze montażowe, takie elementy pozycjonery do ustawiania prowadnic w zaplanowanej linii cięcia i mamy tutaj, y, przy cięciu pod kątem czterdziestu pięciu stopni oraz pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Są to takie nakładki, które się nasuwa na prowadnicę i ustawiają nam ją w prawidłowym położeniu. Oczywiście mamy tu adapter do podłączania, y, węży, y, odkurzacza. I pokrótce opowiedzmy sobie o pilarce. Pilarka, e, z tymi rolkami, które są na spodzie, pracuje na prowadnicach. Nie jest możliwe prowadzenie tej pilarki bez prowadnic. Pilarka ma oczywiście regulację wysokości cięcia, tak więc możemy podnieść sobie, mm, tarczę z silnikiem do góry i, i ustawić, y, pilarkę z prowadnicami we właściwym położeniu. Możemy wykonywać cięcia wgłębne, czyli na przykład jeżeli mamy materiał dwudziesto milimetrowy, możemy nacinać go na dwa lub nawet na trzy razy. E, mamy możliwość podłączenia odkurzacza przy cięciu na sucho. Istnieje również możliwość podłączenia węża i regulacji przepływu wody przy cięciu na mokro. Pilarka umożliwia wykonywanie cięć na wprost lub pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Oczywiście regulacja tutaj jest płynna, ale zasadniczo wykonujemy cięcia pod kątem dziewięćdziesięciu lub czterdziestu pięciu stopni.
Po zablokowaniu e, tym zaciskiem e, jest ona unieruchomiona w tym położeniu. Pilarka posiada wskaźniki, które informują, którędy przebiega, będzie przebiegała linia cięcia przy kącie zero, czy w sumie dziewięćdziesięciu stopni lub czterdziestu pięciu stopni, oraz <clears throat> posiada usprawnienie, które pomaga wyregulować linię y, cięcia, czyli położenie tarczy y, względem prowadnicy. Dodatkowo wyłącznik, z racji tego, że pilarka może pracować w połączeniu z wodą, a jest to urządzenie elektryczne, posiada wyłącznik bezpieczeństwa. Po włączeniu kabla, po włożeniu kabla do zasilania musimy włączyć to, to urządzenie, żeby po prostu uruchomić pilarkę. Przed wykonaniem cięcia musimy połączyć prowadnice. Każda z nich ma, tak jak wspomniałem wcześniej, sto pięćdziesiąt pięć centymetrów. Po połączeniu uzyskujemy trzysta dziesięć. Natomiast wiadomo, że ze względu na wprowadzenie pilarki na prowadnicę i ze względu na wyjście pilarki z prowadnic, z każdej strony musimy po te kilkanaście centymetrów odjąć, więc z trzystu dziesięciu centymetrów długości połączonych prowadnic możemy przeciąć około dwieście osiemdziesiąt centymetrów. Jeżeli to jest za mało, to jest oczywiście jeszcze dodatkowa prowadnica o długości sześćdziesięciu pięciu centymetrów, tak więc tutaj możemy ciąć spokojnie ponad trzy metry. W celu unieruchomienia prowadnicy we właściwym miejscu możemy posłużyć się przyssawkami, które wprowadzamy od góry w profil lub zaciskami, które wprowadzamy od dołu i w ten sposób ściskamy płytkę i prowadnicę w jedną całość. W celu prawidłowego ustawienia prowadnic możemy posłużyć się takimi dystanserami, które nakładamy na prowadnicę. Pierwsze, co robimy, to oczywiście zaznaczamy planowaną linię cięcia. Powiedzmy, że chcemy odciąć pasek o szerokości około ośmiu centymetrów. Zaznaczamy sobie ołówkiem osiem na początku płytki i na końcu. Po wyznaczeniu zaplanowanej linii cięcia nakładamy na prowadnicę takie dystansery. No i nasuwamy go z jednej i z drugiej strony. Na nich jest wskazanie czterdzieści pięć lub dziewięćdziesiąt. W tym momencie tniemy na wprost, mamy planowane cięcie na wprost, dlatego tą dziewięćdziesiątkę ustawiamy dokładnie do ołówka i tutaj będzie przebiegała linia cięcia. Robię tak na początku i na końcu prowadnicy. Od góry instalujemy przyssawki, wsuwamy je w profile prowadnic, dokręcamy <clears throat> te śrubki mocujące i zaciskamy obydwie przyssawki. Oczywiście przed wykonaniem cięcia ściągamy te dystansery, które nam pomogły ustawić prowadnicę, po to, żeby nam nie blokowały posuwu pilarki. Będziemy wykonywali cięcie na sucho przy użyciu standardowej tarczy T C R sto dwadzieścia pięć, która jest założona jako tarcza fabryczna. Podłączyliśmy odkurzacz. Tarczę opuszczamy poniżej grubości materiału.
Ok, po skończonym już yy, cięciu możemy wypolerować krawędź, używając na przykład takiego bloczka diamentowego sześćdziesiątki, sto dwudziestki lub dwusetki, w zależności od tego, jak bardzo szkliwiony jest yy, ten element, który cięliśmy. Ok, to była krótka prezentacja nowej pilarki T C sto dwadzieścia pięć G dwa na prowadnicach G dwa. Do cięcia użyliśmy standardowej tarczy T C R sto dwadzieścia pięć, która jest założona jako tarcza fabryczna, służy ona do szybkiego cięcia w materiałach twardych i kamiennych. Natomiast do uzyskania lepszych rezultatów możemy posłużyć się tarczą niebieską, na przykład T V R sto dwadzieścia pięć lub T V A sto dwadzieścia pięć. Uzyskamy wówczas lepszą jakość cięcia. Możemy również te tarcze, pomimo tego, że one służą do cięcia na sucho, możemy włączyć, podłączyć wodę i stosować chłodzenie podczas, podczas używania, podczas stosowania pilarki. Zastosowanie wody znakomicie wpłynie na żywotność tarczy. Ok, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam na nasze social media, na inne materiały wideo. Trzymajcie się, cześć.